Okej, a więc chciałabym poruszyć temat zepsutych uszczelek w domu X. Chciałabym, żebyście wiedzieli, że ja naprawdę nie staram się nikogo tutaj oszukiwać albo kreować siebie na osobę, jaką nie jestem. Staram się być z wami w 100% szczera i prawdziwa tak, jak mogę. Więc jeśli teraz zawiedliście się na mnie, chciałabym was naprawdę z całego serca przeprosić, dlatego że ja przez długi czas miałam problem z zaakceptowaniem siebie, miałam spore problemy z odżywianiem, można tak powiedzieć. Kiedyś może Wam opowiem o tym coś więcej, ale jest to związane w sumie z moją przyszłością, dlatego że byłam krytykowana zawsze za mój wygląd, za to, że miałam ciemniejszą karnację, większe usta i kiedyś właśnie w podstawówce byłam wyśmiewana za to i mam wrażenie, że ten uraz psychiczny gdzieś tam podświadomie może wciąż być, ale pomijając fakt, chciałabym przejść do tego zdjęcia. Ono zostało przerobione dlatego, że sukienka, którą miałam na sobie tego dnia, była troszeczkę dla mnie za duża i kiedy oparłam się o ramę drzwi, o tego okna, z tymi uszczelkami, które są zepsute swoją drogą, to po prostu ta sukienka się jakoś tak rozszerzyła i nie wyglądała... Wyglądałam po prostu niekorzystnie na tym zdjęciu i chciałam to poprawić, bo w rzeczywistości wyglądało to w miarę normalnie, a gdyby ta sukienka była w dobrym rozmiarze i miałabym czas, żeby pójść do krawcowej i ją normalnie zmniejszyć, to byłoby inaczej. Także jedyne, co chciałabym, żebyście wiedzieli i pamiętali, nie szukajcie wzorców w internecie, na Instagramie. I w ogóle ja wam pokażę, no ja naprawdę jakby nie mam dużej dupy. Wiem i to zdjęcie było przerobione, no normalnie tak to wszystko wygląda. Nie staram się was oszukać, serio obiecuję, no przysięgam. Że pamiętajcie, każde ciało jest piękne i doceniajcie to, co macie. Nie porównujcie się do nikogo, bo to do niczego jakby nie prowadzi. Ja też nie przerabiam zdjęć ogólnie na Instagramie, możecie sobie zobaczyć. I pamiętajcie, że was mocno kocham, nie chcę was oszukiwać i przepraszam was jeszcze raz za taki mały fakapik, no bo to nie było celowe. Ja po prostu nawet nie miałam chwilki, żeby spojrzeć na to zdjęcie, a odwaliłam mocną jakby